I jeszcze ewentualnie No, jeszcze naprawę, no.
I reszta naprawa.
Okay.
Ale to pierwsze sobie dać naprawę, jak na przykład mam na klacie to i to, to naprawę teraz dać i później dopiero to robić?
Możesz... W sumie to jest obojętne, nie?
Muzyka, chwilę po niej moje słowa. Na wstecznym wycofuję, to dawno nie moja droga. Nie patrz w moje oczy, straciłem flex, ale czy go szkoda? Zachowaj 1,5 metra, chyba że chcesz zwariować.
To... Jeszcze muszę Szymona poprosić, żeby dał ten name tag, bo name tag potrzebuję.
A mi te niezniszczalne trzy musimy jeszcze dać. Bo jeszcze nie dał.
Wiem.
A ty mu daj tego.
Dam mu bado, a ty mi dasz dwa staki fajerwerek.
Tak. No właśnie, to zaraz ci dam.
Nie no, jak Szymon przyjdę, jak pozbieramy itemy na tego, na farmę. I jeszcze będziesz mi musiał pomóc, zrobimy drogę netherem do endu, żeby było szybciej.
A temu kilofowi co ja mam? Czego jeszcze tak brakuje, żeby był ultra najlepszy?
Tego, co ci dałem?
No.
To on ma... Mu tylko brakuje szczęścia i efficiency 5. Ma efficiency 4, to i tak jest dobry kill off. Ja też...
Ty masz lepszy?
Nie, ja mam też efficiency 4, ale mam fortunę 3.
Ale ty masz lepszy te od tego?
No, ja mam lepszy.
A ten o, za ile byś chciał?
Mogę ci go dać za free.
Zero?
No, nie tak go nie potrzebuję.
Gdzie no?
Dobra.
To czekaj, co? Co na nim muszę mieć jeszcze?
Czekaj, fortunę by się przydało. Chodź, odłożysz rzeczy do shulker boxa.
I szczęście.
Zobaczymy, ile mamy. No, i szczęście. Lucky, lucky. Okej, bloków już jest dość sporo.
Kiedy tego Karola zamykamy?
No, zależy, no. No, Szymuś sobie teraz gra z Karolem Robloxa. Nie wychodź mi to. Jeszcze potrzebuję też mnóstwo dywanów, znaczy no może nie mnóstwo, ale dużo dywanów potrzebuję. Do tej farmy.
Mhm.
Mam staki 3. Nie wiem, czy tyle starczy. Może starczy.
Mi to trzeba kartek teraz dużo. Masz kartki?
Nie, znaczy kartek trochę nie, nie mamy żadnych kartek. Trzeba pozbierać trzcinę.
To idę sobie pozbierać.
Dobra, bloków myślę, że starczy. Dywany są. Co tam jeszcze do tej farmy trzeba? To jest, to jest. Perły mam.
Co? Tak. Tak.
Skończyła się muzyka, chwilę po niej moje słowa. Na wstecznym wycofuję,
Jeszcze potrzebuję trapdory i będę mógł iść.
I kolejne chłopie 4 staki fajerwerek do kolekcji.
No. Ja jeszcze potrzebuję tych traptorów trochę. I trochę jeszcze tych, no wełny.
A wiesz co mi... Trójząb mi chłopie chyba ten, nie wiem czy wiesz, trójząb mi ten dropu.
Tak, wiem. Wiem, że ci dropnął, mówię wczoraj.
Ja jestem trochę w tyle, nie mam czasu już wracać. Wołasz, krzyczysz, ja po prostu chcę trochę polatać. Młodością się szczycę, póki ciągle ją mam. Słucham się ludzi, którzy kłócą się o TV z pajem. Mam od nich więcej w głowie, bo ja o chwilę dbam. Kiedyś wspomnicie, ten Lee widział więcej od nas. Sam na dachu patrzę się w dal. Nie będę skakał, bo to ja
Czekaj. Tak ci mogę pomóc, bo ja chcę tego expa szybko wbić.
Czekaj, 4, 6, 8. W sumie to nie wiem, jak mi możesz pomóc. Na pewno trzeba do Szymona ten, żeby dał ten, no. Name tag.
Niektórzy pytają, czy ja to przestrzeń. Ja wiem, że szlifują nas jak kamień, aż pękniemy w cień. Chcą, żeby błyszczał talent, ale serce było tłem. Potem puszczą nas za bezcen, jakbyśmy nic nie warci znów i znów. Uczyli mnie milczenia,
Halo?
No nie wiem, gdzie on jest. Dzwonię do niego jeszcze na komórkowym. Bo na DC go nie odbiera.
Gdzie to chcemy w ogóle budować?
Name tag.
Co?
Nie, nie dam ci zjeść, masz tu przyjść. Czasu nie mam.
Przymusu to moja wola. Nie jestem dobrym człowiekiem, to kolejna porcja. Kiedyś usiądziemy i zażyczymy sobie zdrowia. Jak na razie niesie nas rytm, niech niesie. Jak na razie niesie nas rytm, niech niesie. Niech niesie, o ja, niech niesie, o ja.
Jeszcze potrzebuję name tag. I to będzie, myślę, że wszystko.
Name taga się nie da jakoś stworzyć?
Nie, stworzyć się nie da.
No mi się wydaje, że chyba się dawało.
Dobra, to daj te dwa. Nie, nie da się. To daj te dwa staki fajerwerek, to dam mu tego Badomena.
Czekaj. Tylko zaszyję.
Nie patrz w moje oczy, straciłem flex, ale czy go szkoda? Zachowaj 1,5 metra, chyba że chcesz zwariować. Czarny w noc, czarny w dzień, moje oczy zaliczają zgona. Kiedyś album Flex miał grać, a dzisiaj tylko anafora. Mówiłaś, że już zgoda, mówiłem jesteś chora. Hej, która jest godzina? Czemu dzwonisz do mnie o północy? Ze swoje fona. Ja jestem
No ale co? Znaczy się idę.
Masz. To ci Badomena tobie nie dam w sumie, bo to Szymonowi muszę dać.
No to ty mówię. A w sumie daj mi to, ja mu później dam, jakby ci się skończył czas.
Ale on i tak musi tu przyjść, bo name taga musi dać.
O!
Cześć świerbidupka, już kur... A idę.
Elo.
No cześć, Hubercik. O, jest, dobra.
Co, Szymuś?
Muszę przejść do Boryska.
Ej, właśnie, nie zapomnij mi tego dać, niezniszczalność 3 chyba, za to.
Nie mam.
A, bo ty, dobra, no to później se ten.
Najpierw muszę ogarnąć.
No to właśnie mówię, że później mi dasz.
Bo potrzebuję tego badomena.
I to ci tam miałem chyba jeszcze coś dać za to, co nie?
Fajerwerki.
Fajerwerki ile?
Jest tak.
Okej.
A właśnie, Szymon, ogarnąłem sobie tego moda, co chciałeś. Chodziło ci o to? Dam ci streama.
Że widać, co jest w shulkerach, to tak.
A, no to okej.
Jak na nie nakierujesz.
Znaczy, no to prawie to tak działa.
Pokaż. Chwila.
Czekaj, ja też chcę zobaczyć.
Chyba ładuję.
Borys, jak zepsułeś sobie tego Minecrafta w ogóle.
Nie, no ładnie wygląda.
No pokaż. Tak, o takie coś. Znaczy nie dokładnie. Bo chodziło o to, żeby pokazywało wszystkie sloty, ale tak też jest git.
Ja to wolę na zwyczajnym grać. Borys to też tak zniszczył tego.
Mi się tam podoba.
Ale
Ej, co jest, Borys?
chodzi o shulkery, czy co?
Patrz.
Nie, chodzi mu ogólnie o Minecrafta.
Nie, ogólnie o grę.
Co chcesz?
Pa.
Gdzie?
No na górną skrzynkę. No teraz się zamkła.
Skończyła się muzyka, chwilę po niej moje słowa. Na wstecznym wycofuję, to dawno nie moja droga. Nie patrz w moje oczy, straciłem flex, ale czy go szkoda? Zachowaj 1,5 metra, chyba że chcesz zwariować. Czarny w noc, czarny w dzień, moje oczy zaliczają Kiedyś album Flex miał grać, a dzisiaj tylko anafora.
Co jest?
Mówiłaś, że już zgoda, mówiłem jesteś chora. Która jest godzina? Czemu dzwonisz do mnie o północy?
E co jest? Gaz mi sam wlazł do tego. Twojego mieszkania.
Chyba fajnie.
Ja se trochę krówek pozabijam, bo ich jest dużo, a ja żarcia nie mam.
Nie wiem, idź ty świnio, ja pierdolę.
Ale nie wszystkie zabijaj.
No nie no, no.
Że później dobrze się rozmnażały, kurwa, dużo.
Dużo ich jeszcze jest.
No fuj dużo właśnie widzę.
No już tam do was biegnę.
Kurwa, zabrałem to.
Kurde. Ty. Krucyfiks. Ha, dzień dobry. Hi, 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 ha.
Tą farmę Burz musisz naprawić. Mówiłem, żeby dać tamte.
O, pistony się tam postawi.
No. Zepsułeś fuj.
Zapłacisz za swe grzechy, Borys.
No zapłaci.
Nie, dzięki.
Na szubienicy.
Wyłączę sobie te.
Co wyłączysz?
Shadery sobie wyłączyłem.
Moim zdaniem to EQ u ciebie do dupy wygląda poda. Strasznie.
Co wygląda źle?
To EQ.
Nie no, jak wygląda właśnie zajebiście.
Nie, ten totem też taki.
Akurat z totemem się zgodzę, ale...
Ogólnie zepsułeś trochę to teraz.
Co kurwa zepsułem?
Watercrassa robię. Nie wyszedł.
Zdechłem.
Prawie zdechłem.
Skończyła się muzyka, chwilę po niej moje słowa. Na wstecznym wycofuję, to dawno nie moja droga. Nie patrz w moje oczy, straciłem flex, ale czy go szkoda? Zachowaj półtorej metra, chyba że
No cześć, Szymuś.
Dobra, idę, Borysek.
Dzień dobry. Spróbuj Mace'em trafić, ja cię zabiję. Proszę, proszę, proszę bardzo.
Pewien jesteś, że podołasz?
Pamiętaj, 3 nie zniszcz. A, jeszcze tobie jest tak, masz. To nie ty, bo tu jesteś ty.
Dobra.
Dobra, ja lecę do Endu, idziemy ogarnąć tą drogę netherem.
Szmato!
Co? Jak ja nie trafię?
Weź i pozabijaj.
To było 1444 na 270.
Dobra, to ja tu zostanę chyba, co? Borys, poczekasz na mnie?
A ty lecisz ze mną?
Znaczy ja idę.
Nie, nie idź, bo chcę netherem właśnie ogarnąć drogę.
No ale ja nie mam te, elytra mi się zepsuje.
No ale Borys drogę netherem ogarnia, nie idź z nim.
Nie idź. Netherem się przekopię.
A, dobra.
Jak nie zapomnę znowu.
A bo teraz to ja nie idę do ciebie, co nie?
Okej, jestem.
I tak szczerze to w sumie nie wiem, po co mi domek, jak ja większość z Borysa domku korzystam.
No.
Ale ciul. Co nie, Szymon?
No.
Ciul jak skurwiel. Lubisz Coca?